So you get it, you regret it, I forgive it, but you stay the same. You should cry an ocean for me, for the dumb shit and the damage you've done. 'Cause I've been crying oceans for weeks. Tried to fight it, but I'm drowning alone. Sister, save me now. Save me now. Whoa. Sister, save me now. Save me now. Whoa. Whoa. Whoa.
Cześć, mam nadzieję, że po tym intro z Natalią mamy waszą uwagę. Dzisiaj pokażemy wam kolejny ciekawy filtr w naszym arsenale, Centerfield Split Diopter marki Freewell. Sam filtr wygląda bardzo nietypowo, bo w środku jego powierzchni znajdziecie wyciętą przestrzeń. Freewell ma swoją serię filtrów do kreatywnej fotografii, zwaną Prism, i do niej zalicza się właśnie Centerfield. To mój pierwszy kontakt z filtrami tej firmy, ale podoba mi się, że na dzień dobry mamy bardzo ładny pokrowiec. No a sam filtr robi też bardzo dobre wrażenie, czuć to zwłaszcza po jego wadze. Dzięki temu, że pierścień filtra jest dwuczęściowy, to możemy go obracać, nie zdejmując go z obiektywu i kreatywnie dopasować go do sytuacji. Wyjaśnijmy sobie, co oznaczają te wszystkie słowa użyte w nazwie filtra. Diopter, czyli szkło powiększające dla obiektywu. Dioptrie najczęściej używa się dla obiektywów, które mają dużą minimalną odległość ogniskowania, na przykład dla obiektywów anamorficznych. Split diopter, czyli diopter przecięty na pół, co pozwala, aby obiektyw ostrzył równocześnie blisko i daleko. Zastosowanie tego efektu mogliście widzieć nieraz w kinie, na przykład w takich filmach jak Szczęki, Mission Impossible czy Nienawistna ósemka. Centerfield, czyli że mamy wycięty środek takiego filtra. Dobrze, a zapytacie, po co to wszystko? To właśnie testowaliśmy na sesji z Natalią. Już po intro nakręconym przez Marcina widzicie, jaki marzycielski efekt udało nam się uzyskać. A ja mogę wam powiedzieć, że świetnie bawiłem się używając tego filtra do fotografowania. Od pierwszego zdjęcia, które zobaczyłem na ekranie aparatu, czułem, że robimy coś fajnego, ale końcowe efekty chyba przeszły moje oczekiwania. W ciągu tych niecałych dwóch godzin, które mieliśmy w studiu, udało się zrobić całkiem sporo zdjęć, z których jestem naprawdę zadowolony. Generalnie z każdym kolejnym etapem sesji byliśmy coraz bardziej nakręceni, by działać dalej. Korzystanie z filtra też dość mocno pobudziło naszą kreatywność w temacie oświetlenia. Co chwilę prosiłem Marcina, czy mógłby coś zmienić przy ustawieniu światła, albo może dostawić kolejną lampę. Gdyby nie ograniczenia czasowe, to pewnie skończylibyśmy z jeszcze bardziej rozbudowanym setupem oświetleniowym. Żeby Marcin mógł kręcić tego making offa, a także samą Natalię, to korzystaliśmy z kilku lamp światła ciągłego. Na główne światło mieliśmy założoną oktę z gridem, na tło świeciła lampa ze spotlightem, stąd ten efekt koła na tle.
Oprócz tego mały panel LEDowy jako kontra. Wszystkie te lampy miały dodatkowo filtry zmieniające barwę oświecenia. Jako dopełnienie planu używaliśmy dwóch mieczy świetlnych Nanlite'a. Ja fotografowałem Nikonem Z sześć dwa z obiektywem dwadzieścia cztery siedemdziesiąt dwa osiem, Marcin kręcił Sony F X trzy również z obiektywem dwadzieścia cztery siedemdziesiąt dwa osiem. Z racji, że obydwa nasze obiektywy mają średnicę osiemdziesiąt dwa milimetry, to nie musieliśmy stosować żadnego adapteru do Centerfielda. Dodatkowo efekt podbiliśmy stosując filtry dyfuzyjne. Ja używałem filtra Black Mist od K F Concept o mocy jedna ósma, a Marcin o mocy jedna druga. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o tych filtrach, to w opisie linkujemy do naszego testu. No i jak zawsze chcę Wam przypomnieć, że taka sesja to praca zespołowa. Gdybym sam miał ustawić te wszystkie światła, to prawdopodobnie byśmy się nie wyrobili, także tutaj pomoc Marcina była nieoceniona. No i przede wszystkim cała sesja nie wyglądałaby tak dobrze, gdybym nie miał przed obiektywem świetnej modelki. Natalia jak zawsze włożyła całe serducho w pozowanie i od początku czuła klimat, jaki chciałem uzyskać. Natalia, dzięki raz jeszcze, a my wszystkim nieustannie polecamy współpracę z Natalią. Przed sesją rozmawialiśmy z Natalią, czy może zabrać coś błyszczącego i idealnie dobrała cekinową sukienkę. Zwróćcie uwagę, że cekiny sukienki dzięki filtrowi zaczęły tworzyć charakterystyczne rozmycie, tak jakbym miał je przyłożone do obiektywu w pierwszym planie. Wracając do samego filtra, generalnie silniejszy efekt widać na dłuższych ogniskowych, ale jak widzicie na tym zdjęciu making of, które zrobiłem na dwudziestu czterech milimetrach, też widać ten efekt. W późniejszych testach zauważyłem dodatkową rzecz. Trzeba uważnie używać Centerfielda z obiektywami typu osiemdziesiąt pięć jeden cztery, kiedy mamy szeroko otwartą przysłonę. Spójrzcie, że przy przysłonie jeden cztery efekt może być już zbyt mocny, także lepiej trochę domknąć obiektyw. Czy warto zainwestować w taki filtr? Cóż, jak zawsze na to pytanie musicie odpowiedzieć sobie sami, czy będzie pasować do waszych zastosowań. Ja swój dostałem w prezencie, także tutaj kieruję wielkie dziękuję w stronę swojej dziewczyny Karoliny, ale zgadzam się z tym, co powiedziała mi Karolina, wręczając go. Myślę, że użyję go więcej niż jeden raz. Z pewnością, kiedy zrobi się cieplej, to chętnie sięgnę po niego na jakiejś plenerowej sesji. Nie mówiąc o tym, że jak zobaczyliśmy z Marcinem ujęcia wideo z tej sesji, to aż się nam zamarzyło, żebyśmy nakręcili teledysk z użyciem Centerfielda. Zresztą myślę, że do wszelkich innych filmowych zastosowań, gdzie jest potrzebny marzycielski efekt, również się sprawdzi doskonale. Także może nie wrzucam tego filtra na stałe do plecaka, ale z pewnością nie będzie się kurzyć na półce. Jeśli podoba Wam się taki efekt, a macie już na przykład ograne pryzmaty, to możecie pomyśleć właśnie o Centerfieldzie. Nie mówiąc o tym, że korzystanie z Centerfielda jest wygodniejsze, kiedy po prostu mamy go nakręcony na obiektyw, a nie, że w jednej ręce trzymamy aparat, a w drugiej pryzmat. A jeśli Wy macie jakiś pomysł, jak zastosować taki filtr, to koniecznie napiszcie nam w komentarzu. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, bo to naprawdę nam pomaga. Kliknijcie też subskrybuj i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.